Witamy, witamy.
Nie mogę zjeść jabłka?
Możesz.
Ale.
E. Maciek, pochwal się, co odwaliłeś? <laughs> Dobra, Maciek nic nie odwalił. Yy, miejscówka ta sama, wiem, że to już jest nudne. Obiecuję, że to jest dzisiaj <laughs> ostatni wypad tutaj. Będziemy dobijać tą miejscówę.
Ja mu nie ja bym nie wierzyła.
Ja, ja liczę na dziesięć monetek. Yy, no i tyle.
Maciek liczy na nieprzeciętą nogę.
Tak, Maciek yy, zapomniał Chinek, także,
To są nowe, nowe Chinki, ale skarpetki.
także <laughs> będzie w skarpetkach.
Tańsze.
Mam nadzieję, że nie przetnie nogi, a szkła tutaj wychodzi. No ale kto, kto nie ryzykuje, nie pije szampana.
O.
No, młode kaczuszki pływają.
Co to? Co to? Po taka mała kaczuszka.
Cip, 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 cip.
Co to jest, Chinka?
Cinka, co to, kaczorki?
Co to było takie malutkie?
Gdzie idziesz? Chodź tutaj.
No popłynie za nie.
Nie wolno.
Ale kaczorki małe.
Siedź grzecznie. Dobra, leci.
Chodź.
Do pierwszego fajnego.
Chodź tu.
Ha, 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 ha. Jest pierwsza monetka. Wygrałem konkurs. dwadzieścia groszy. Brawo ja. Dziękuję, dziękuję. Jak tam? Kurde. Tu jest jeszcze milion sygnałów. Ale ręce już mnie bolą.
No, milion sygnałów, a obiecałeś, że to ostatni wypad tutaj.
No dobra, no.
To się wytnie.
To się wytnie. <laughs> To? Przed chwilą tłumaczyłem Oli, że miejsca są nie do przejścia. Jak jest tyle sygnałów, to zawsze się któryś pominie. Jeszcze pięć złotych z P R L-u. osiem, osiem, cztery. Pozdrawiam serdecznie. Jest druga monetka.
I wio dalej. Podbicie żelaza, Iron Audio.
To ja mam pewnie cały czas.
Żebyś bardziej słyszał. A ja mam podbicie, o, proszę bardzo. Jak ładnie. Tak się rozmnażają P R L-ki, jakby ktoś nie wiedział. siedem osiem, zacny rocznik. Pozdrawiam serdecznie. I dwójeczka osiem jeden. No, to by pasowało prawie. <laughs> Dobre, dobre, dobre. To było dobre. To mi się udało. Lecimy dalej. O!
No?
Nie, myślałem, że P R L-ka, później myślałem, że złot, ten, groszówka, bo ten, yy, bo wysoki sygnał, nie? A to jest srebrny medalik.
No?
Piękny srebrny medalik z papieżem. Z Janem Pawłem drugim. No. Słyszysz, Ola? Daje, super. I tu jakiś sznurek. No i git na pięć. Mówisz, nakopałeś się? Co było?
No, taki dół wykopałem. Jak ja tu stałem, to poszedł od razu po pas.
O. <laughs> A co było na dnie?
Wodkę.
No wodko. O, mnie dalej cisza. W sicie. To będzie jakieś aluminium, które bije gdzieś z boku. Oszukuje ten wykrywacz. Albo moje ucho. Kurde, wyszło. Ściankę zgarnąłem. Duża twarz nie wyszło.
Cofka, cofka.
Co jest?
Tam dalej nie opłaca się iść.
Bo? Mu?
Jak staję nogą, to po kolano mi idzie mu.
Wypływają te młode. O, zaraz będzie pedałowo. Ten mały, tylko mamę zobaczy. O. <laughs> Fajnie, nie?
A nie wiem. Widziałeś to? A, spłynęła.
No ja mam dwa sygnały, bo siebie fajnie.
Złotóweczka jeszcze wyszła. A tak przeszukana, mi, przeszukana miejscówka. osiem cztery.
O, u mnie też wystaje.
A mnie... Ciebie też wystaje?
No, z prawej strony mojej, twojej lewej.
Nie widzę.
Tu. Sito, dziku.
Nie widzę. Tu? A, tu.
Tu.
Dwuja. Kurde. E? E?
Możliwe, że coś jeszcze będzie, bo mam dwa sygnały.
Nie wiem, czy słyszycie, ale jest dyskoteka. Trzymaj. Jest dyskoteka. Jedno miejsce i normalnie kawalkada dźwięków.
Tak się go naszukałem.
W końcu?
W końcu. Tylko go brakowało.
Czekaj, wbiję sobie sito. <laughs> Maciek krzyczy. W końcu, w końcu. Myślałem, myślałem, że ma golda. Jest, piękny, ale patynka. Piękny. Piękny. Kopernik. Super. Graty.
Jezu, kupę.
To twój pierwszy w życiu?
W sumie? Chyba ta.
Chyba ta, nie?
Taki ta, no.
A jest o dwa. To jest mały, jeszcze jest duży.
No tego dru...
Szukaj dużego.
Tego dużego chyba mam.
Tak?
Tak, mi się wydaje, że dużego mam, ale tego nie.
Aha. No to git. No ja tutaj chyba miałem sygnał. A, tych dziesięć do dwudziestu groszówek już nie nagrywam, bo nie ma sensu. Ale jak już mam włączoną kamerkę, to zobaczmy, co tutaj, co tutaj jest. dziesięć groszy. <laughs> No. Już jest, już jest na pewno około dwudziestu monetek. Także dzieje się dalej. Coś myślę, że... Patrzcie to. Jeszcze dwadzieścia groszy. Coś myślę, że trzeba będzie tu jeszcze wrócić. I znów Adaś. Tym razem nie rudy. siedem pięć. Pozdrówko. I zaczęło bardzo wiać. Mam nadzieję, że pogoda się nie skrzani.
No zaczyna, mówię, posprzątane, to zaczyna wychodzić. Ale to złotko to to chyba nie jest. Tak by nie zaszło. Pewnie mosiądz. Ale ładniutki pierścioneczek. Ha, ha, ha. Przyjdzie pole i będzie jak nówka. Nie ma żadnych punktów. Nie, mosiądz będzie chyba. Pięknie. Dzisiaj sreberka nie było. Było sreberko dzisiaj? Nie było. <laughs> No to jest. Taki mikrusek. Już pokazuję. Z trzema kamyczkami. Swoje tutaj odleżał, jak widać. Czarniutki. Pokaż, pokaż. Dziura na pół metra i kluczyk. Na sznurku.
Na sznurku.
<laughs> Już jesteśmy tak głęboko, że kamera się praktycznie zanurza. Ja mam kolejne, nie chwaląc się, dziesięć groszy. Także rzeźbimy dalej. Szynka.
Zimno.
No.
Zimno, no. Dlaczego nie złoty?
A ty kurde wiesz, że to nie złoty.
No, pewno, że nie złoty, przecież widzę.
No, kurde sroka.
Ale to malutki, to gdzie, to, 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 to nie, ten, to, to. O, no ten palec chyba, że.
No, ale ładny.
No ładny. Fajne matko. Uuu, zimno.
Zimno? To ubierz się w mokrą piankę.
Nie.
Rozejść się, bo ciemność robicie.
No już jest ciemno.
<laughs> Ciemno i zimno, i zimno i ciemno.
Zimno.
Tyle śmieci jeszcze Maciek wytargał. Tutaj kluczyk. Eee, z kasiory to chyba Mikołaj Kopernik strzałem dnia. Odwrotnie go ułożyłeś.
Tutaj jeszcze grosik z P R L u, też dawno nie widziałem.
Nieważne.
Co to jest? Tutaj?
Nie wiem. Nie widzę. Tylko się a to guzik.
Guzik.
Guzik tam.
Guzik. I nawet sygnowany.
Pętelka.
Coś tam jest na nim.
No.
O, Koperniczka teraz ładnie widać. dwa złote trzydzieści trzy, cztery grosze. Tak by to wyglądało u Maćka. Moje śmieci. W P R L u dziesięć, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia.
No to wygrałem na P R.
Dlaczego?
No.
No wygrałeś, no wygrałeś, dobra. Wygrałeś. Ja za to wygrałem na sreberka. Mam piękny medalik. Kolczyk. No i pierścionek. Jakiś mosiężny. Odpuściak, ale bardzo ładny. Super. No ile Ola naliczyłaś? siedem.
Nie. sześć, pięćdziesiąt i chyba pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt groszy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, pięćdziesiąt trzy.
I sześć groszy.
Tak?
Tak.
siedem pięćdziesiąt trzy.
Dokładnie.
Także myślę, że warto by jeszcze raz przyjechać, ale już odpuścimy. Pojedziemy na nową miejscówkę, bo nam wakacji braknie.
<coughs> Pozdrawiamy.
Trzymajcie się. Pozdro.
Pa!
Do następnego. Hej.
Substaw jest jak na idiotów. Ma.